Eliasz jako końcowe zadania, które otrzymał, to było namaszczenie kandydatów na królów, ale równocześnie namaszczenie po sobie następcy Elizeusza, żeby była kontynuacja głoszenia misji zbawienia całego świata. Pan Jezus potem zawarł tę myśl, mówiąc do apostołów: idźcie i czyńcie uczniów, nawracajcie wszystkie narody. Myślę, że nasz Kościół przeżywa kryzys w jednym wymiarze. Nie mówię o tych wszystkich, które medialnie są znane, ale kryzys polega na tym, że to myślenie idźcie i czyńcie uczniów w każdej grupie reprezentatywnej dla Kościoła po prostu nie istnieje. My konserwujemy wiarę, my staramy się jak najwięcej pracować na rzecz Pana Jezusa, ale nie czynimy uczniów. Nie czynimy tych, którzy po nas podejmą życie. I to myślę o działaniu kapłańskim, ale także myślę o ludziach świeckich, zwłaszcza w rodzinach, którzy nawet nie chcą dowiedzieć się, w jaki sposób można przekazywać wiarę, w jaki sposób można być mistrzem dla swoich dzieci i w ten sposób uczynić z nich uczniów.